Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiry, Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki, położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Cieszę się, że dotarliście przez te zaspy do kościoła. Już dawno nie było takiej pogody w Wigilię. Otrzymujemy tradycyjnie to słowo z Ewangelii Łukasza, takie słowo, które gdzieś mamy w sercu i w pamięci. Anglicy, kiedy mówią, że czegoś się umieją, uczą na pamięć, to mówią, że uczą się sercem. Myślę, że ten tekst niemalże znamy na pamięć. Ale warto się doszukać zamysłu świętego Łukasza. Dlaczego on tak pisze? Bo myślę, że ten zamysł nam dzisiaj bardzo dużo powie. Bo święty Łukasz zaczyna ten tekst od tego stwierdzenia, że wszystko się dzieje w czasach Cezara Augusta, który chce zliczyć świat, który jest władcą świata. Augustus to znaczy ten, który wyrósł najbardziej. Czasami w ogóle rzymskich władców nazywano Augustami. Ale my to imię odnosimy szczególnie właśnie do tego władcy czasów narodzenia Jezusa. I święty Łukasz maluje tymi pierwszymi zdaniami ten świat, nad którym on ma władzę. Wielki Cezar August, który ma swoich przedstawicieli, jeden z nich rządzi Syrią. Znamy potem z historii Pana Jezusa właśnie takiego człowieka, którego on wysłał do Palestyny, nazywał się Poncjusz Piłat. I w kontraście do tego, w kontraście do, do tego rządzącego Cezara Augusta, Łukasz nam pokazuje Jezusa, który się rodzi jako dziecko w Betlejem, które niewiele znaczyło w tamtejszym świecie, choć w tradycji żydowskiej było znane jako miejsce, które, z którego pochodził król Dawid. Kto z was czytał przepiękną księgę Rut, to wie, że Betlejem to jest właśnie też miejsce Rut, w którym mieszka Moabitka Rut. Dla niej to właśnie było miejsce chleba, w którym odnalazła tego, który ją wspomógł, by nie umarła z głodu. Pozwolił jej zbierać kłos. Mogła upiec chleb.
I w takim miejscu rodzi się Jezus. Ale to, co myślę nade wszystko chcę dzisiaj zwrócić waszą uwagę, co też mnie jakoś bardzo dotyka, to jest ta tajemnica, iż Pan Jezus się objawia pierw pasterzom. Jesteśmy na mszy pasterskiej. Mówimy pasterka, właśnie msza pasterska. Dlaczego to jest dla nas dobra nowina? Dlaczego to jest dla świata dobra nowina? Otóż my czasami mamy taki wyidealizowany obraz pasterza ze względu na obraz Jezusa jako pasterza. Mówimy, Jezus dobry pasterz. Ale ci pasterze, o których pisze Łukasz, to w tamtym czasie wcale nie mieli jakiejś renomy dobrych pasterzy. Najczęściej kojarzono ich ze złodziejami, z ludźmi, którzy byli nieuczciwi, którzy żyli na skraju społeczeństwa. Można by powiedzieć, byli takimi wyrzutkami, którzy zapewne mieli o sobie też taką, takie złe mniemanie. I zauważcie, co się w tych pasterzach dzieje, kiedy pojawia się przy nich anioł pański, chwała pańska, która ich oświeca. Święty Łukasz mówi, że oni się przestraszyli. Czego oni się przestraszyli? Otóż ci pasterze, którzy byli prawdopodobnie Izraelitami, mieli takie przekonanie, że jeśli Bóg się im objawia, a kilka dni temu czytaliśmy w liturgii Księgę Malachiasza, takie proroctwo o objawieniu się Boga, to Malachiasz pisze o tym, że jeśli Bóg się objawia, to przychodzi sądzić. I ci pasterze się bardzo bali tego sądu. Oni wiedzieli, że jeśli się im Bóg objawia, to przyszedł ich sądzić, a jakie mieli mniemanie o sobie? Właśnie mieli takie, że są kryminalistami, że są grzesznikami, że są niegodni, że teraz ich Bóg osądzi i ich odrzuci. I dlatego się przestraszyli. Łukasz dodaje, bardzo się przestraszyli. I na ten ich lęk, jak reaguje anioł, jak reaguje Bóg? Mówi do nich, nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. I mówi, że znakiem dla nich będzie małe dziecko. A co to znaczy? Że znakiem będzie dla nich ktoś, kogo się nie muszą bać.
Myślę, że nie ma tutaj w Kościele takiej osoby, która bała się małego dziecka. Małe dziecko nie jest groźne. I nagle ci pasterze, którzy boją się sądu Boga, słyszą, że tym znakiem Boga będzie małe dziecko. I idą do, do tej groty, gdzie rodzi się Jezus, gdzieś na przedmieściach Betlejem. Trudno powiedzieć przedmieście, bo to raczej nie było miasto jakieś wielkie. W każdym razie poza Betlejem idą i Bóg im potwierdza ten znak. Oni widzą małe dziecko. I dlaczego mają takie objawienie? Dlatego, żeby przełamał się w nich lęk przed Bogiem. Żeby się przełamał w nich lęk przed Bogiem. I wiemy z dalszej części tej Ewangelii, że oni wracają z radością. Znaczy zobaczyli, że ich Bóg przyjął. Że ten znak Boga, który się objawił właśnie w tym małym dziecku, jest, jest, jest znakiem Boga, który ich przyjął, który ich zaakceptował, który im mówi: nie bój się. Nie bój się. To jest przepiękna, dobra nowina do nas, bo my dzisiaj możemy się bardzo odnaleźć w tym znaku pasterzy. Możemy się odnaleźć w nim jako w znaku grzeszników. I Bóg do nas mówi: nie bój się sądu mojego. Chcę ci dzisiaj dać znak, znak małego dziecka. Nie, nie musisz się bać Boga. Zobaczcie, jaka to dobra nowina dla nas na naszą śmierć. Na taką myśl o naszej śmierci, kiedy Pan Bóg mówi: nie, nie bój się mojego sądu. Jest nawet lepiej, żebyś był osądzony przeze mnie, niż przez ludzi. Wielbią Boga aniołowie. Dlaczego? Bo się objawia Jego miłosierdzie, bo w tym narodzeniu Jezusa objawia się miłosierdzie Boga. I drugi motyw, z którym, którym dzisiaj chcę się z wami podzielić, to jest ten motyw Jezusa, który rodzi się poza miastem. Właśnie nawet nie w Betlejem, ale właśnie poza nim. Święty Łukasz pokazuje ciągle Jezusa, który jest w drodze. W Ewangelii Łukaszowej Pan Jezus jest takim wędrowcą.
Wędrowcem, który ciągle idzie, rodzi się w drodze, rodzi się poza miastem, rodzi się poza domem. Kiedy przychodzą do jakiejś gospody, są nieprzyjęci, nie ma tam dla nich miejsca. Potem Jezus będzie umierał też poza miastem. Kiedyś Tomasz Merton komentował ten, ten fakt i mówi, co to znaczy, że właśnie Bóg się tak, tak urodził, zdecydował się właśnie na, na taki znak, że się rodzi poza miastem, że się rodzi właśnie nie w środku, nie w centrum, ale poza, na peryferiach. Potem umiera na peryferiach. I pomimo tego, że jest wyrzucany, chce być w tym świecie. Mówi, to znaczy, że on się identyfikuje właśnie z tymi, którzy są poza. Którzy są poza nurtem. I to jest dobra nowina o nas. Myślę o, o bardzo wielu ludziach dzisiaj w świecie. My jesteśmy poza nurtem. Nie będziemy w tym głównym nurcie świata. Nie będą o nas mówić w głównych dziennikach, nie będą o nas pisać na pierwszych stronach gazet. Nikt z nas prawdopodobnie nie będzie jakimś politykiem, o którym będzie cały świat mówił. Nie wiem, jakąś, jakimś słynnym celebrytą, kimś, kto ma wielki wpływ na ten świat. Jesteśmy poza tym nurtem. To jest też dobra nowina dla ludzi, o których papież Franciszek mówi, że są na peryferiach. Myślę, że każdy z nas się może na takiej peryferii odnaleźć. Ale Merton mówi, to są na przykład ludzie torturowani dzisiaj w świecie. To są ludzie, na których zrzucają bomby. To są ludzie zmarginalizowani, bo nie mają pracy. To są ludzie odrzuceni. I ta prawda o tym, że Jezus się rodzi poza, dzisiaj nam mówi, On tam jest. Jeśli szukamy dzisiaj Boga, to On właśnie tam jest. On chce nam dać taki znak, tam jestem. Tam jestem właśnie poza. Poza tym światem Cezara Augusta. Poza tym światem tych władców, którzy wtedy byli ważni. On jest poza tym światem dzisiaj, o którym my, my się czasami zachwycamy, oglądamy wiadomości. Może nie zachwycamy, ale interesujemy. A on mówi, ja jestem poza tym.
I to jest dobra nowina, bo czasami możemy siebie odrzucać, mówić, moje życie jest nieważne. Nie wiem, bo się nie urodziłem w rodzinie królewskiej w Wielkiej Brytanii. Nikt o mnie nie zrobi e, serialu do Netflixa. A Bóg mówi nam dzisiaj, ja jestem właśnie poza. Bardzo piękna nowina o Bogu, który jest solidarny z tym światem. Solidarny z uchodźcami, solidarny z odrzuconymi, solidarny z tymi, którym, którymi ludzie manipulują, solidarny z odrzuconymi. I na początku życia, i na końcu życia, i w środku życia. Bóg jest solidarny. Jeśli się dzisiaj czujesz właśnie tak poza, to On jest z tobą solidarny. Kto ciebie spotka, spotka Jego. I na koniec taki piękny tekst, który w tym roku jest dla mnie odkryciem. Taki tekst, który jest wezwaniem też. Myślę, że może nam też pokazać, jak przepięknie w tradycji Kościoła ludzie odczytywali tę tajemnicę Boga, który się rodzi. To jest tekst świętego Efrema Syryjskiego, Syryjczyka z czwartego wieku. Posłuchajcie. W tym dniu wybawienia dobierajmy nasze słowa. Niech nie padnie żadne zbyteczne, przez które dzień ten byłby stracony. To jest noc pojednania. Niech nie będzie w tym czasie nikogo o spojrzeniu groźnym i gniewnym. W tę noc, która niesie pokój całemu światu, niech nie znajdzie się nikt, kto wygłasza pogróżki lub zgiełk czyni. To jest noc łagodnego. Niech nikt nie będzie zgorzkniały lub porywczy. W tę noc pokornego niech nie będzie pysznego i wyniosłego. W tym dniu przebaczenia za żadną z krzywd niech nie będzie zemsty. W ten dzień radości nikomu nie zadawajmy bólu.